Siemanko moi widzowie, z tej strony Slamar, ja witam was w pierwszym odcinku z gry Cities Skylines. W dzisiejszym odcinku, no, zagramy sobie w taką ową grę. Na początku byłem święcie przekonany, że nie kupię tej gry, jednak po obejrzeniu kilku filmików w sieci stwierdziłem, że sobie kupię. I jestem zadowolony, chociaż ma ta gra swoje plusy i minusy. Nie zdziwcie się, jeżeli podczas filmu będę porównywał tę grę do SimCity, gdyż SimCity było pierwsze i ma to coś, no do którego będę po prostu to porównywał, bo grałem w SimCity i jestem bardzo zadowolony i z SimCity, i z tej gry, chociaż yy, chociaż chociaż yy, ta jest nowsza, to ma jednak swoje wady i musicie się z tym pogodzić. No tak więc nowa gra. Yy, grałem sobie już i dlatego jest kontynuuj. <sighs> Wielkie równiny. Dużo wody? Nie, nie, nie. Wszędzie lewostronny jest? Tak. To może sobie wybierzmy... Nie. Nie. Do rzeczy. Niech będzie do rzeczy. Wody nie ma akurat za dużo, ale jest ok. No wczytuj się, wczytuj, no. Dajesz, Malina. Dobra, tak więc tak wygląda ta mapa. To jest nic ważnego. W sumie. Dobrze. Na tej mapie jeszcze nie grałem. Ale widzę, że mamy dwa dojścia. Na mapach, które grałem, było zazwyczaj jedno. Tak więc trzeba sobie, żeby odblokować sobie drogę jednokierunkową, takie coś trzeba zrobić, czyli wybudować najmniejszy skrawek, jaki się da. Mamy siedemdziesiąt tysięcy niecałe. Skoro ruch jest prawostronny, to my zrobimy coś takiego. Dobrze. Teraz najważniejsze. Tutaj, myślę, aglomerację fabryczną zrobimy. Tu będą sklepy, tutaj yy, fabryki, a tu będzie strefa mieszkalna. Jak na razie, bo jest jeden mały sekret, o którym większość już pewnie wie, kto mnie ogląda, pewnie ogląda u innych, ale to za chwilę. Dobrze, najważniejszą rzeczą, czyli trzeba zapewnić im prąd i wodę. Jak jest prąd? O, jest prąd wody, to dobrze. Tu musimy dać to, a tutaj to. Już wytłumaczę. Każdy, kto no myśli, no to chyba logiczne, że tutaj nie da rury ze ściekami, a tutaj da pompową, bo jak ścieki spłyną, no to ludzie to będą gul gul, będą pić to i no nie będzie to chyba <laughs> dla nich za dobre, bo no, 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 no wiecie, no. Dobra, teraz drogi mieszkalne. Na początku będzie easy, tak? Skromnie trochę. Tak.
Yy, czekajcie. Tak myślałem. Tak. Dobra. Yy, tu. Dwie na razie im powinny wystarczyć. Yy, nie. Nie. Dobra. Ile mamy hajsu? Mało. Dobra, nie starczy nam na więcej. Ym, tutaj musimy też. Nie mogę tu? Muszę tu. No dobra, już jest przejście to. Ym, ta. Kurczę, no. O. Dobra. A, zdupałem to. Mhm. Czemu? Co ja zrobiłem? O kurwa. <clears throat> Średnio to wygląda. Nie ta droga miała być. Ona miała być dotąd tylko, no. Damn. Pomyliłem się ścieżki. No już stratę, jeszcze nie zaczęliśmy tu mieszkać. Mm, to miała być ta zwykła. Ona jest tańsza przede wszystkim. Um, tu. Nie. Tu. Ta. Um, dobra. Mm. No i na razie musimy ją gdzieś wpiąć. Mm. Najlepiej by było pod koniec. Dobra. Tutaj są strefy mieszkalne. Ym, tu będą strefy. Ym, o. Takie. Kurde, znowu za blisko. Dobra. No już to zostawmy, bo masakra mnie szczeli zaraz. Dobra. I tutaj jedną też. A, trzeba się tej drogi pozbyć. Za którą dostaniemy? Nie dostaniemy nic. Dobra. Chrzanić to. Ym, teraz prąd. Gdzie nam tu wieje wiatr? Tutaj. O, to dobrze. siedem. O, o, osiem było, osiem. Nice. O, dobra. O, o. Na razie im jedno powinno wystarczyć. Tylko jest jeden problem. Mianowicie... Ej. Ja chcę ruły.
Dobra. Aha. Czyli tragicznie się dla mnie zacznie. Bo zap- nie zapomniałem zatrzymać czasu. To po pierwsze. O Jezus. No. Tragedia. Hmm. No nie mogą się budować przy autostradzie, no hello. Będą mieli za głośno. To jest taka strefa buforowa. Tutaj też w ogóle nie powinni mieszkać. Hmm, pędzelek. Dobra. O, o, i git. Patrzcie, wyrównałem sobie działeczki. Dobra, miejsca pracy trzeba potworzyć. Czyli mianowicie tutaj nie przeszkadza nic, więc... Hmm. Fabryka to fabryka. Jej przeszkadza to, że żyje. Yy. No, kurde. Kurza mnie to czasami. Tu będzie strefa komercyjna. Tutaj też. I tu też. Dobra, git. Wiem, że nie macie niczego, no ale ja nic nie zrobię. Zaraz przyjdzie ta sytuacja, której wolałem uniknąć, no ale nie uniknę jej już. Już to widzę. To jest moje drugie podejście. Podszedłem, próbowałem na jeszcze innej mapie. I tam mi się udało. A tutaj tragedia, chociaż myślałem, że będzie inaczej. Przyspieszę czas, co nie, nie, zwleka, nie zwlekać na to. No, już tak nic nie kupię, bo... Bo nie, nie ma za co. Gdzieś was mam. Co? No, szybciej. No mi się zaraz zaczną wyprowadzać, tego nie chcę. I tak mój dług rośnie i rośnie i rośnie. Niech już urośnie, no, już przeżyję to. Pogodzę się z tym, że zepsułem na sam start, ale będę dobrym burmistrzem, obiecuję. Może zmieńmy sobie nazwę miasta. Yy... No, fajnie, gęś. U dwa może nazwijmy. U dwa. Dobra.
No, starajcie się o wodę, ale ja nie mam za co jej kupić. Czy mam? Mam wodę, ale wam jej nie dam, bo nie mam czym. Media transmisyjne nie działają. W SimCity same były. A tutaj? Nie ma. Musimy się z tym pogodzić. No to jest największa bolączka też, moim zdaniem. W dupie mam, że chcesz prądu. Musisz poczekać. Ja chcę dostać pożyczkę taką bezkredytową. Taką jak Grecja dostała. Dostanę to dzisiaj, czy nie? Znaczy, myślę, że tak będzie. Bo jak nie, to źle. Bardzo źle. Zamknij się. Ogólne zadowolenie poniżej poziomu normalnego. Tam było inaczej. Uuu, popuszczali domy. Uuu, to straszne naprawdę. Brak funduszy. Bo możesz. Chcemy prądu, fajnie. No, też super. Robak. Ksiądz Robak mi się przypomniał. I nie wiem dlaczego. Hashtag moda. Za chwilę się pozbędziemy tych budynków. Spokojnie. Coś jeszcze buguje, widzę. Nie musicie koło opuszczonych budynków mieszkać. Wiem, że tego nie lubicie. Nie lubię burzyć budynków. Wolę, jak ktoś w nich mieszka. Jeszcze gdzieś? Pewnie tak. Nad nanobotami. Możliwości są nieograniczone. Hashtag nanomaszyny. O, właśnie, o to mi chodziło. Ostrzeżenie przed bankructwem. Miasto znajduje się... Pewnie, że wezmę jak za darmo, no to czemu nie? Dobra, pierwsze co? Pauza. Hashtag pauza. I woda. Woda. Mhm. Teraz z drugiej strony na skrzyżowaniu. Dobra, to mamy. Teraz to. Gdzie jest mój wiatrobom? Musi iść on tutaj. Po drugie tutaj. Teraz tutaj.
Ale mi się picło. Dobra. I teraz jeszcze tu chyba. Dobra. Nie to. No i teraz powinno się już wszystko ogarnąć. Możemy puścić czas. I zburzyć znowu opuszczone budyneczki. Yy, tu, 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 tu. Dobra, jest git. No nie no. No, no jeny, straszne. Ale zaraz ich będzie pełno to. No i git. I teraz musimy tylko czekać. Dobrze, git jest majonez. Jak już mamy troszkę hajsu, to możemy dołożyć tych mieszkańców. Przydadzą się zawsze. O, widzicie, parkują na ulicy. W SimCity tego nie było. Ale w SimCity była dużo lepsza rzecz. Tam był ten taki silnik, on się tak specjalnie nazywał. Nie Silk Touch, Glass coś tam. W którym no po prostu proces działał na tej zasadzie, że y, nie wybudowało się coś, dopóki nie przyjechała ciężarówka. O, Reach a population. Dopóki nie przyjechała ciężarówka y, i jeżeli y, nie było na przykład kogoś w domu, to światło się w nim nie paliło. Dopiero jak przyjechał samochodem, czy tam miejską komunikacją publiczną, y, to... Fuck. Dopiero jak przyjechał miejską komunikacją publiczną, to się światło zapalało w domu, na przykład w nocy. Nie mówię w dzień, ale w nocy. I to było fajne. Strasznie fajne i strasznie mi tego tutaj brakuje. Tutaj dzisiaj dom wybuduję, nawet jak ktoś tutaj nie żyje. A, tam nie ma co budować. Mhm. To ma być Town City, a nie jakieś gówno. A widzę, zaszalałem z tymi drogami znowu. W sumie dobrze. Nie wiadomo, z czego prądu wziąć. Dobra, git. Git, git, git. No teraz użyję tego i tego. Jobać. Damn. Macie gdzie mieszkać. Co? Gdzie nie ma prądu? O Jezus. Czemu tu nie ma prądu? No przecież jest prąd, co ty chcesz, kurde. Ale jest opuszczony dom, no to mnie niepokoi. No jak nie masz prądu, jak oni mają, kurde.
Aha, ta dostała szybciej prąd niż ta. No, brat... Aha, nie ma tego w elektrowni. A nie mamy hajsu znowu. Trzeba zarobić. Trzeba zarobić. A, wiem, że nie macie prądu, no ale ja nic nie poradzę na to, sorry. Aha. A, tu może nie być wody, no. Ale my zbieramy na elektrownię. Która kosztuje dziewiętnaście tysięcy. No. Znowu awaria prądu. Eee, Żeby się nie został za rachunki telefoniczne. O, sami się podłączają, no to jest ok. Czas idzie, idzie do przodu, ale opornie hajsy wchodzą. Narzekałem na brak prądu. No i będzie brak wody, jak nie ma prądu. No, te elektrownie to też są. A ta ile kosztuje? sześć. To najpierw tą za sześć dołożymy jeszcze. Jedną. No tak i akurat będzie, no jeszcze będzie za mało. Shit. Zbierać na tą, czy... No nie wiem teraz, no kompletnie. Można tak? Czy to coś da? Nic. Tylko produkuje, produkuje dziewięć megawatów, a my dostajemy jeszcze mniej pewnie. No, ludzie się wyprowadzają. No, na zero jestem, no wprowadzają się, wow. No, nam ciągle brakuje do tego. No widzę, że coraz więcej przybywa hajsu. Mm, właśnie trzy razy szybciej niż zwykle, lobbyści, fajnie. Właśnie, tutaj są jeszcze te. Można tworzyć... Jak to się nazywa? Yy, no. No. Mogą stworzyć dzielnicę rolniczą i oni sobie będą rolnikować. Fajnie, fajnie. Naprawdę. Mam już na to. Oni coraz więcej żrą, a ja nie mam jeszcze za co im postawić tego. No damn. Już prawie, no. Już prawie, już mam. Obiecuję, zaraz ją postawię. No, już, już. Jeju.
Piwa, majster Blaszka. E, wysypisko chcą. Ile kosztuje? cztery tysiące. O Jezus Maria. Ale to... O, ho, ho, hajsy przyjdą. Ech, ech, ech. Ech, ech, ech. Tu będziemy. Dobra, mieliśmy ciarę. Yy, I elektrownię im zaraz wystawimy. Nie ma za co. Kurczę. Ale jeszcze troszkę i będzie. Burmistrz bazowy oraz władze regionalne ustawiły. Fajnie, super. Cieszę się. No super, naprawdę, ja wiem. Ale to jest nawał taki, nie lubię tego. To jest zazwyczaj takie, coś się dzieje. Yy. No, już prawie mam na tą elektrownię. Zaraz wam będzie prądu brakować i będziecie się srali o to. Najpierw prąd. Prąd jest podstawą, bez tego nie żyje miasto. Wiem, że to jest głupie, ale taka jest prawda, no co się oszukiwać. Tamci jeszcze wody nie mają. No i co? Czemu tak powoli to idzie? Ja tego nie zatrzymywałem. Dobra, stawiamy tu. What the fuck? What? O chuj tu chodzi, naprawdę. Um. No i tak to miało być na początku. Ustanu przepisy, ja wiem, ale ja nie chcę. Woda, woda, bo oni będą srali się, że nie mają wody. Już się srają. O, o. tysiąc dziewięćset dwadzieścia. Mhm.
Już prawie. dwa tysiące sto sześćdziesiąt tylko kosztuje. To nie jest dużo, więc zaraz to będziemy ogarniali. Jeszcze trzeba poburzyć te wody. Nie wody, tylko no, ruiny. Yy, czyli to zamykamy. O, tysiąc pięćset już mamy. Nice. Nie zauważyłem nawet. Yy, trzeba to poburzyć, bo oni wody nie mieli, się powyprowadzali. Właśnie tego chciałem uniknąć, no ale znowu mi nie wyszło. Na tamtym save'ie to się udało, no ale oczywiście mi się ciulło i źle się nie nagrało. Nie będę już tego przeżywał, fajnie się w to gra. Wiem przynajmniej, jak już zaczynać. Co to? Czegoś nie ma. Wysoki poziom przestępczości. Dobra. Yy, w sumie najpierw wysypisko. Oni mają wysypisko, ta? Ta, to git. To medycyna. Ile kosztuje? Stać nas. No bogato. O, tutaj postawimy takie rzeczy. No i ucieszyli się ludzie. Policja? dwanaście tysięcy. A my mamy? Mamy. Yy, jeszcze tylko nie będziemy mieli. A, to była straż pożarna, dobra. To kosztuje też dwanaście. Dobra. Yy, my już pomału będziemy kończyli to. Yy, tylko pozamykamy te komunikaty, bo one, jak je się zostawi, to jest potem problem z nimi. Dobra. I te. Okej. Ćwir, ćwir, on się nazywa? Nie przedstawi się, patrz. A wtedy mi się przedstawił. Hmm. Mamy trzy tysiące, dobra. Ja, oczywiście, komuś odcinek spodobał, może zalajkować ten filmik, y, zasubskrybować mój kanał i żeby być na bieżąco z moimi filmami, y, zostawić komentarze, co mam zbudować, jak byście to widzieli wy. Tak więc ja się z wami żegnam, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć, trzymajcie się.